Widzowie, siemaneczko. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Gamer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, już w sumie nie Gamer tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, ponieważ przez was nie mam ani subskrypcji w ogóle i łapki dół daję ta, co chwilę łapki dół, ani nikt nie daje łapek w górę. I już pierdolę ten YouTube w chuj. W chuj pierdolę ten YouTube. To przez to, że ktoś łapki dół daje i nikt nie ogląda moich filmów. Nic. Nawet kurwa nagrywam się, staram, a wy to nic. Traktujecie mnie jak śmiecia. Na siedem dni opuszczam kanał. Na siedem dni tylko. I macie w karcie społecznościowym na, na YouTube ogłoszenia. I quiz jest. I pomóżcie mi uratować ten kanał. Bo ja już nie daję rady. Przez jakichś kompetentów debili, które łapki tu dają. I nic. I nie polecają zapewne przez Messenger albo Discord, mówią, że jestem chujowy. Nie, kończę z tym. Kończę. Ja skasowałem przez to Windowsa. Skasowałem, formatowałem wszystkie dyski i komputer jutro wywiozę na złom. To wszystko, co powiedziałem. Na siedem dni zostawiam. W dupie już mam przez to. Już kurwa mnie nie zmotywuje. Jeśli udało wam się uratować mój kanał, proszę piszcie w komentarzu. Hashtag uratuję kanał. Tak zróbcie to. Elo.